Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widzicie, otacza mnie śnieg, miało nie być zimy, a jednak przyroda jest przewrotna i walnęło tak, że ogarnął nas przez ostatnie kilka dni lekki paraliż komunikacyjny w różnych miejscach, w różnych miastach. Opady dosyć intensywne, ale wynagradza nam to piękny widok dookoła. Jeżeli patrzymy przez okno, jeżeli jesteśmy na śniegu, możemy sobie ulepić bałwana, pobawić się, aniołka walnąć i tak dalej. Jak zapewne się domyślacie, nie bez przyczyny tutaj brodzę w śniegu na ogródku działkowym. Opowiem dzisiaj o tym, co takiego ma wspólnego śnieg z naszymi ogrodowymi roślinami, ale nie tylko ogrodowymi, tak generalnie. Otóż chodzi o to, że opady śniegu tworzą doskonałą warstwę izolacyjną. Dzięki temu chronią w pewien sposób nasze rośliny przed mrozem. Tak? Najgroźniejsze dla roślin są właśnie takie bardzo mroźne, bezśnieżne zimy, kiedy, że tak powiem, ten mróz, wiatr smaga je ze wszystkich stron, wszystko bardzo mocno przemarza. Natomiast w wypadku, kiedy mamy taką fajną, puchową warstewkę śniegu, która nam tutaj się, jak widzicie, pięknie rozsypuje, co jest oznaką, że jest dosyć zimno w tym momencie, to ta warstwa świetnie chroni nasze rośliny przed mrozem. Dlaczego tak jest? Otóż dlatego, że pod warstwą śniegu jest temperatura wyższa niż temperatura powietrza, tak? Dzięki temu mamy tutaj izolację termiczną. Dodatkowo, jeżeli roślina jest przykryta śniegiem, to dociera tam wystarczająco dużo powietrza, tlenu, tak? I nic jej się nie stanie, w odróżnieniu na przykład od człowieka, tak? Który no niestety pod śniegiem długo nie wytrzyma. Oprócz oczywistych zalet jest jeszcze tutaj takiego śniegu jedno, a nawet kilka ryzyk. Między innymi chodzi o to, że jeżeli mamy na przemian czas odwilży i czas zamarzania, to bardzo często śnieg topnieje, zamienia się w wodę i zamarza na roślinach, bądź zamiast śniegu tworzy się taka zeskorupiała pokrywa lodowa i ta pokrywa już niestety nie przepuszcza powietrza, tak? Także jest niebezpieczna dla roślin, zwłaszcza na przykład jak mamy trawnik i mamy ubity śnieg bądź taką właśnie lodową pokrywę, no to może to doprowadzić do bardzo nieciekawych sytuacji z naszymi roślinami. Tak, mam tutaj na myśli właśnie, że tak powiem, takie gnicie, tak, bo nie będzie dostępu tlenu.
Dodatkowo taki śnieg, oprócz tego, że pełni fajną funkcję izolacyjną, no niestety może uczynić nam troszeczkę szkód, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z roślinami takimi właśnie jak tutaj, zimozielonymi. Tutaj w tym wypadku mamy cyprysiki Lawsona. One są pokryte śniegiem, no i mają gałęzie. Tak jak widzicie, te gałęzie, które sobie w lecie, na wiosnę bardzo ładnie sterczały ku górze, miały taki fajny pokrój, teraz zwisają. Istnieje ryzyko, że w wypadku dużego ciężaru śniegu gałęzie zaczną się wyginać, odkształcać, a w ostateczności mogą nawet się połamać. Jest to, jak zapewne się domyślacie, bardzo szkodliwe dla rośliny, tak? Jeżeli traci ona swoje części, to tak jakby człowiek stracił palca, rękę, tak? Oczywiście roślina zniesie to lepiej, tym niemniej trzeba temu zaradzić. W związku z tym faktem powinniśmy takie rośliny odśnieżać. W tym momencie widzicie w moich spracowanych dłoniach zwykłą miotłę. Jak zazwyczaj mówię, najprostsze rozwiązania są najlepsze. I właśnie za pomocą takiej miotły będę usuwał nadmiar śniegu z naszych roślin. Po pierwsze, włosie tej naszej miotły czy też szczotki jest miękkie, nie uszkodzi liści, czyli tych naszych niby igieł, nie połamie gałęzi. Dodatkowo jest zwyczajnie długa, tak więc dostaniemy tam, gdzie normalnie byśmy nie sięgnęli. I wykonując sobie takie oto wesołe, niewymagające ruchy, obtrząsamy naszą roślinę z nadmiaru śniegu. O, sypie się jak w ruskiej bajce. Bardzo to malowniczo wygląda. Tutaj też to fachowo obrobimy. Śnieg nam pospada. Roślinka nam się nie połamie. Tutaj gałęzie też są pod śniegiem, też w miarę możliwości, tak żeby ich nie uszkodzić. Możemy je wzruszyć, żeby troszeczkę wydostać się spod śniegu. Jeżeli nie dajemy rady, lepiej to tak zostawmy, aniżeli mielibyśmy połamać gałązki.
Zamiatamy se, jak jaki głupi śnieg. Jak widzicie, dzięki temu zabiegowi od razu wygląda to nieco inaczej. Gałęzie już wesoło wyginają się ku niebu. Nie musi być to zbyt dokładna czynność. Ważne, aby te największe obciążenia zrzucić z naszych gałęzi, tak żeby się nie połamały. No i co? Wydawać by się mogło, że w zimę nic nie można porobić w ogródku na działce. Wręcz przeciwnie, można zrobić całkiem sporo. Myślę, że teraz tylko i wyłącznie może iść ku wiośnie, więc na pewno niedługo wstawimy coś nowego odnośnie rozpoczynającego się sezonu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, a ja wracam, brodząc w śniegu, z powrotem na chatę. Do zobaczenia.